O co ci chodzi?
Musisz mi pomóc. Widziałeś tych czarnych, którzy kręcą się w pobliżu?
Ilu jest czarnych?
Nie wiem.
Postaram się zająć tą sprawą. Posłuchaj, ilu jest czarnych?
Najpewniej jeden.
Skąd masz te buty? Co czarne ludzie robią w górniczej dolinie?
Skąd mam wiedzieć?
Zastanawiam się, jak długo jeszcze będziemy się musieli opierać tym czarnym diabłom.
Dobra, dobra.
Uważaj!
Chodźmy. Zaczekaj. Muszę go zabić.
O cholera. A niech to trzeba wiać. A!
Wyglądasz na zmęczonego. No dobrze, chodźmy. Nauczymy tych nieproszonych gości dobrych manier. Ja ci pokażę tę waszą nieśmiertelność. Ty parszywy bandyto. Ktoś musi usunąć z twojej głowy te demony. Widzę, że będę ci musiał dać nauczkę. Może powinieneś więcej jeść. Wtedy wyrośniesz na dużego, czarnego trola.
Jasne.
Wciąż głodny? A co powiesz na kawał soczystego kamienia? Zjedz trochę kamienia. Tak, będzie dobry.
Za Gomeza!
Co tam, dalej masz wszystkie zęby? Nie, już nie.
Odłóż broń! Głuchy jesteś? Odłóż wreszcie tę broń! Co za walka! Zwycięzca bez dwóch zdań!
On będzie się kręcił.
Zabiłeś czarnych ludzi.
Facet ma dość.
To już wszystko?
Ty dupku.
Lepiej ze mną nie zadzieraj, chłopcze.
Hej, chłopaki, patrzcie, kogo tu mamy!